No cześć, zapewne zastanawiacie się, co to za dziwny materiał na kanale się pojawił. Otóż to będzie wyjątkowy materiał, ponieważ jak wiecie, ostatnio bardzo często mówiłem o tym, że został zakupiony sprzęt. Yy, nigdy nie powiedziałem konkretnie, co to było, więc yy, nadszedł ten dzień. O, otóż zakupiony został cały komputer oraz cały monitor. Yy, nie będę tutaj się bawił konkretnie w szczegóły, to nie są też yy, sprzęty za miliony monet. Całość wyniosła niecałe. Niemniej jednak yy, chodzi o sam fakt, ponieważ yy, i wy, i, i my, czyli administracja i, i wasze datki zostały przeznaczone na zakup tego komputera, ale to nie jest komputer dla mnie. Nie jest komputer dla mnie, to jest komputer dla, dla Przemka. To jest komputer dla Przemka, dla głównego administratora, właściciela powiedzmy grupy, właściciela te, tego kanału. Jest to taki, taki gest, takie nasze podziękowanie za, za, za te osiem dziewięć lat jego ciężkiej pracy, za, za to, że nas tutaj od dwóch lat jakby oddał nam pod opiekę kanał i grupę. I wiemy też, że po prostu remont mieszkania, który aktualnie u niego trwa właśnie ponad rok, nie pozwala mu na zakup takiego sprzętu, i, a tym bardziej na, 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 na wykorzystanie sprzętu do, do nagrań, czy właśnie do prowadzenia grupy. No to postanowiliśmy mu taki sprzęt zakupić. Komputer, no komputer jak to komputer, tak? Procesor sześciordzeniowy Ryzen zintegrowaną kartą graficzną, ponieważ już grafikę powiedzmy zostawimy sobie na, na później, po prostu Przemek jak będzie chciał, będzie potrzebował, kupi ją pod siebie. Dysk, S, dysk M dwa pięćset dwanaście bodajże, jeżeli dobrze kojarzę, szesnaście giga ramu, także no wydaje mi się, że to taki komputer właśnie typowo do pracy, do, do montażu właśnie, czy, czy, czy yy, sprawowania jakby pieczy nad grupą już po wprowadzeniu się na mieszkanie. Yy, Monitor dwadzieścia cztery cale Samsung, ten taki delikatnie zakrzywiony. Akurat na live powiedziałem jakby nie wprost, ale dałem znać, że tak, to jest monitor. <clears throat> A teraz zadzwonimy do Przemka i, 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 i zobaczymy. Zobaczycie jego reakcję na cały sprzęt. Numeru nie pokażę.
Nie, czekaj.
Odbierz.
Mam odebrać?
Tak.
Halo?
Halo?
Mówiłem ci, że jak będziesz wystarczająco cierpliwy, to dostaniesz prezent.
Na głośnik.
Nie, czekaj, Damianku!
No.
Ty sobie jaja robisz teraz?
Nie.
Coś właśnie ten kruks mi zaśmierdział, nie?
Co?
Ten kruks mi właśnie zaśmierdział.
Dobrze, dobrze, oglądaj dalej. To jest...
Ale co to?
Patrz, patrz, patrz. To jest prezent od administracji całego YouTube'a i wszystkich wspierających.
Kurwa, dzięki bardzo, naprawdę.
No, także yy, chociaż to masz w bani, tyle mogliśmy dla ciebie zrobić.
No wiesz co, to, to jest więcej niż, niż to z bani, naprawdę. Kuźwa.
Miałem, miałem przyjechać osobiście, ale niestety sklep nam się tu opóźniał i, i paczka nie była na czas, więc...
Nie, naprawdę, dzięki bardzo. Wielcy jesteście, nie?
No. No, także wszystkiego najlepszego od wszystkich. I... A, właśnie, zanim skończę. Mam nadzieję, że Black Vegas pojawi się na YouTubie już w lipcu.
Mam nadzieję, wiesz, muszę sobie poprzypominać.
No. Dobra, oglądaj se, baw się. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Na razie.
Dzięki bardzo, naprawdę. No, na razie.
Pa.
Jedna szczęśliwsza, jedna bardziej szczęśliwsza dusza na świecie. To jest jednak coś, co sprawia uśmiech i to jest też dzięki wam, to jest głównie dzięki wam. Także dziękuję, miłego dnia wam życzę i w lipcu powrót starego człowieka, starego członka na kanał. Pokój i bezpieczeństwo dla was wszystkich.